Siemanko widzowie, a w tym odcinku pokażę wam, jak zacząłem na Mine Start na trybie box P V P. Więc właśnie sobie wchodzimy na box P V P i co? <clears throat> Od razu elytra? Nie wiedziałem, widzowie, że to są takie rzeczy. Podoba mi się to. Super. Mm, okej. Jak widzicie, widzowie, no, dopiero co zacząłem. No i dobra, więc ukośnik nagroda. Mamy tutaj nagroda. Aha. Nie no, okej, dobra. Nie no, dobra, może nie. I dobra. Więc co na pewno będziemy musieli zrobić? Pierwsze, co musimy zrobić, to bezpieczna strefa. Może... Gdzie jest bezpieczna strefa? Dobra, widzowie, więc jesteśmy na strefie bezpiecznej. I tak naprawdę, widzowie, nie mam najsłabszego kilofa, więc... Ojej, kurde, nawet kopię, nawet kopię. Dobra. Stan konta mam słaby. Co to? Was otchłani, okej. Co to jest? Dusza piekła? Okej, co to jest? Kurczę? Co to kurde jest? Dobra. Idziemy sobie na spawna. Okej. I widzowie, jak to wymieniać? Widzowie, no jeszcze jestem takim nubkiem, lecz obiecuję, że jak wam się spodoba, będzie więcej serii i może nawet podbijemy ten oto serwer. Ta, ja i podbicie. Już to widzę. Dobra. <clears throat> Więc jak to rozmienić? Aha, bo coś mi to rozmieniło. Na co mi to rozmieniło? Halo? Okej. Dusza piekła. Mm. Dobra, zobaczmy tutaj, co jest następne. Gwiazda śmierci. Tu mamy tutaj Gwiazdę śmierci, więc sobie weźmy wszystko i hop. Bierzemy to. To. A już tego nie możemy. Ale już mamy coś tam lepsze. To jest neder, nie nederyt, ale do czego on służy? Dobra, i bierzemy. O Jezus, spawna. Przez mikrofon nic nie widzę, widzowie. I właśnie bierzemy. Gdzie to było? Bierzemy mm, to. I kilo.
Halo? A owoc otchłani nie mamy. O, ja cię nie mogę. No dobra, to idziemy jeszcze kąpać. E, kąpać się. <laughs> Okej, dobra. <laughs> X D. Tak, kąpać się idziemy, no. Widzowie, idziemy się kąpać. Jak kiedyś mówię, będziemy na pewno lepsi niż teraz. To mogę wam obiecać, widzowie, tylko zostawcie łapkę w górę. Jak już mówiłem. A, trzeba naprawić go. Czekajcie, hop. Kowadło. Napraw. Za co się naprawia? Za diamenty raczej. Tak, dobra. Okej, dobra. Mamy naprawione. Mamy najlepszy kilof. Okej. Widzowie. <clears throat> Jest dobrze. Dobra. Zdejmujemy całą zbroję i bierzemy tak. Nie możemy, bo mamy jeszcze za mało. Więc widzowie, ja się trochę poekspuj, poekspię, a wy zobaczycie, jak już będę wyekspiony. Widzowie, więc mamy set cały Artemidy i teraz stać mnie na to, stać mnie chyba też na to, tylko muszę naprawić. I stać mnie też na elytrę. Stać mnie na miecz, na elytrę, no i na, no tak naprawdę wszystko. Muszę tylko naprawić, wziąć. Dobra, więc napraw, pyk. I okej. Co jest nie tak? Znowu się to psuje? No tak, znowu się to psuje. Widzowie, wpiszmy sobie sklep. Nie ma? Ym... Ty kupić fajerwerki.
A my idziemy kopać na następny. A! Dobra, więc mamy trzydziesty piąty. Aha, to nas stać. To widzowie, to sobie kupmy jeszcze to. Bo po prostu mi się wszystko wymieniało i... Hop. Elytrę muszę założyć. Yy, znaczy, no, wziąć i... Mamy wszystko. Okej, widzowie. Następne to jest nefryda. I też nas stać. Co jest, widzowie? Trochę nas stać. Chyba nie na wszystko, ale no trochę nas stać. No sobie lepszy kilo weźmiemy na pewno. I miecz. Dobra, idziemy nakopać tylko cztery tego. Nie, weźmy sobie tak. Aha, czyli już widzowie jesteśmy naprawdę, może nie dobrzy, ale... Ale no już mamy nefrydy. Te. Dobra widzowie, więc czekamy na, na to. Może z tego będzie szybko. Nie, jest bardzo powoli, no ale tam chwilę pokopiemy. Oj, starczy nam, starczy nam, widzowie. Właśnie widzowie, tak wyglądają początki. Jeśli chcecie mnie spotkać, widzowie, to wbijajcie właśnie na Minestart. A może mnie spotkacie. Dobra. Spawn, ok. I lecimy. Kill off. Bierzemy hop. Hop, hop, ok. Mamy naprawione nefrydy. Co nie mamy nefrydy? Tutaj mamy. Nie mamy nefrydy. Dobra. Więc nefryda leci na to. No więc mamy też już wszystko to, tego. No to jeszcze tego trzeba. Na ptach. I tu. O ja cię, tego trzeba ogrom. Wcale nie jest tak źle, widzowie. Więc lecimy. Hop. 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 Sorry widzowie, to jest wkurzające, więc nie będę tak mówił. A to sobie zaraz rozmienimy. Okej, widzowie. I mamy już wszystko mm, ptacha. Niektórzy to z takimi setami się biją, ale nie ja.
Ja to jak będę miał pięćdziesiąt, to, to zacznę się bić. Widzowie, to ja. Ja tak reaguję. No ja nie chciałbym zginąć. Dobra, i widzowie, mamy wszystko ptacha. Więc idziemy kopać dalej w sumie to. Bo musimy zdobyć więcej. Dobra widzowie, więc to już raczej w tym odcinku moje ostatnie było kopanie. No, jeśli właśnie chcecie następny odcinek z tego właśnie serwera, to zostawcie lajka w górę i suba na moim kanale. Powiem tak, warto. No i widzowie, tak. Ptacha mamy. Nefrodium nie mamy? A, okej. Neferdium chyba, tak. Dobra, lecimy. Tak, okej. Pyk, pyk. Dobra. No i widzowie, tak. Mamy cały set tego Nefrudium. Jeszcze tylko kilof i miecz nam został.